Nie, bo proponuję, bo ja to mógł, mógł tak obejrzeć chyba ten mecz. Polska-Chiny, drugi. Pierwszy Polska wygrała. A to nie, nie wszyscy obejrzą.
On nie, on nie obejrzy.
Jarek, tylko filmów nie rób ty. To to mędę, kurna, pijaną, kurwa, tego pedofila, kurwa jego. Hej! Obudź się ty, kurwa, pijaku jebany.
Tak, jak wy byliście dziećmi, to wesoło mieliście.
No.
No, tak, tam, no, samo życie.
Dobra, idę się przejść i...
Opowiedz, opowiedz nam tylko o, o, o sobie, jak tam jest.
Ale gdzie?
No bo pracujesz, wiem, że lepiej.